We mszy świętej udział wzięli przedstawiciele służb mundurowych, władze miasta, parlamentarzyści, samorządowcy, kombatanci. Święto Wojska Polskiego ma upamiętniać zwycięską Bitwę Warszawską z 1920 roku, ale w tym roku w związku z sytuacją na wschodzie stało się także okazją do podkreślania wagi i roli polskiego wojska. Ksiądz prałat Edward Poniewierski podkreślał rolę żołnierzy jako strażników polskiego dziedzictwa.
My musimy obronić dziedzictwo polskie, świadomość dziedzictwa, z którego wyrastamy, nim żyć. Dziś przeżywamy święto Wojska Polskiego. Tymi, którzy tworzą tę historię polskiego wojska, byli polscy królowie, wielcy wodzowie, byli rycerze, hetmani. To były wojska rekrutujące się z pospolitego ruszenia. To była husaria, kawaleria, to byli powstańcy szeregu powstań narodowych, to były legiony, to byli partyzanci, to były narodowe siły zbrojne, Armia Krajowa, Wojsko Polskie na wschodzie, armia generała Andersa i innych polskich generałów na południu Europy i na zachodzie. To byli wreszcie żołnierze wyklęci. Razem z dzisiejszym Wojskiem Polskim wszyscy oni stanowią tę tarczę, którą stworzył naród dla obrony swego dziedzictwa.
Po mszy głos zabrał dowódca 42. Bazy Lotnictwa Szkolnego w Radomiu, pułkownik pilot Adam Ziółkowski. W nawiązaniu do sytuacji na Ukrainie pułkownik Ziółkowski mówił m.in. o tym, jak ważne dla naszej suwerenności są odpowiednio zawierane sojusze.
We współczesnych czasach państwo takiej wielkości jak Polska nie jest w stanie wygenerować tak silnej armii, aby samodzielnie stawiać czoła wszelkim zagrożeniom zewnętrznym. Niezbędnym więc staje się sojusz. Aby jednak być wiarygodnym partnerem w sojuszu, trzeba sprostać wielu wyzwaniom, co współczesne wojsko czyni z widocznymi na każdym kroku sukcesami.
Uczestnicy uroczystości po mszy złożyli kwiaty na płycie grobu nieznanego żołnierza.